Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku Wanted. Przyznam, że o tym chciałem Wam opowiedzieć od początku tej serii i trochę się wahałem, dlatego że właśnie pierwszy odcinek był o siostrach zakonnych, potem o sobie mówiłem, o swoim doświadczeniu powołania, a teraz znów bym powiedział o siostrze zakonnej. Obiecuję, że będzie też o poszukiwaniu w przypadku osób świeckich, ale jakoś mam przekonanie takie, że o tym muszę Wam opowiedzieć i to jak najszybciej, więc robię to jak najszybciej mogę, jak najszybciej się mogłem zdecydować. To było na jednych rekolekcjach dla sióstr zakonnych i przyszła do mnie w pewnym momencie jedna siostra i powiedziała: chcę powiedzieć ojcu coś bardzo szczerze. Nie wiem, jak ojciec to odbierze, ale ojciec jest chyba jedyną osobą, której mogłabym to opowiedzieć. Bo ja jestem w swojej wspólnocie znana jako taki cynik, który nawet z najświętszych rzeczy potrafi albo zażartować, albo je jakoś spłycić. Nikt mnie nie bierze w tej wspólnocie poważnie, a na pewno nie wziąłby poważnie mojej opowieści o doświadczeniu z Panem Bogiem. Może to się nam wydawać dziwne w przypadku siostry zakonnej, ale siostry to też są po prostu ludzie i mają swoje trudności, swoje problemy, także, a może przede wszystkim ze swoją wiarą. I ona dalej mi opowiada. Przyznam, że niczego się nie spodziewałam po tych rekolekcjach. No tak mamy jako siostry, że musimy jakieś rekolekcje w ciągu roku wybrać dla siebie. I uczciwie mówię, wybrałam akurat te, bo mi się jakoś wydawało, że ojciec po prostu będzie najmniej nudził, mówiąc krótko. Ale naprawdę niczego się nie spodziewałam. To już nie są moje pierwsze rekolekcje i bardzo wiele rekolekcji, można by powiedzieć, było rekolekcjami jałowymi. Nic się tam nie wydarzyło, Pana Boga jakoś nie doświadczyłam w żaden sposób. I powiem uczciwie, na progu tych rekolekcji, zaraz na początku powiedziałam tylko jedno krótkie zdanie.
Chciałabym Cię spotkać żywego. Tak powiedziałam do Pana Jezusa. Chciałabym Cię spotkać żywego. I wie ojciec co? Naprawdę nie wierzyłam, że to może się stać. Ale wczoraj, jak ojciec wziął krzyż, zdjął ze ściany tam przy naszej furcie taki duży krzyż i przyszedł z nim do kościoła na nabożeństwo i powiedział ojciec, że każda z sióstr może przyjść, podejść do indywidualnej adoracji krzyża, że ojciec będzie trzymał ten krzyż, a każda z sióstr tak jak chce będzie mogła uczcić ten krzyż. Czy przez jakieś przytulenie, czy przez jakiś pocałunek, jakkolwiek, przez przyklęknięcie, oddanie pokłonu, tak jak czujemy w sercu. Ja ustawiłam się razem z innymi siostrami w takiej kolejce. I gdy podchodziłam do krzyża, zamknęłam oczy, wyciągnęłam rękę, dotknęłam pasyjki, czyli figury Pana Jezusa na krzyżu i poczułam, że to była żywa noga. Że On był żywy. Ja nie musiałam otwierać oczu. Nie potrzebowałam tego. Przyjęłam to w wierze. I wiem, że to jest prawda. Dotknęłam Go żywego. I chciałam to ojcu opowiedzieć, bo nie mam komu tego opowiedzieć. Siostry mi pewnie nie uwierzą, albo będą myślały, że znów żartuję. Może już nigdy nikomu tego nie opowiem. Ja wam to opowiadam i dzielę się tym, bo wydaje mi się to bardzo piękne, bo wydaje mi się to bardzo ważne, że możemy w taki sposób też spotkać Jezusa. Że jeżeli mamy takie pragnienie w sercu, spotkać Go żywego, to to jest możliwe.
Że On ma swoje sposoby na to, żeby nam się odsłonić, żeby nam się ukazać, tak żebyśmy uwierzyli. Może mnie też to jest bardzo bliskie, jako Tomaszowi. Dotknij mnie, włóż swoje palce w miejsce gwoździ, dotknij mnie, włóż swoją rękę do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, ale wierzącym. Nie bądź cynikiem. Nie umniejszaj tego, co jest prawdziwie wielkie i czego może najbardziej w życiu potrzebujesz. Jezus nie zraża się naszymi niewiarami, nawet naszym cynizmem, ale jeżeli tylko damy Mu taką szansę, otworzymy drzwi, żeby On mógł nam się odsłonić i ukazać, że jest żywy, prawdziwy i że jest dla mnie, że chce mnie dotknąć, że chce mnie spotkać, że dla mnie chce być Bogiem, że On dla mnie właśnie na krzyżu oddał swoje życie, że to nie było pozorne, że to nie była fikcja, a że to jest prawda. I dzisiaj bardzo konkretnie w naszym życiu to jest prawda. Będę się modlił i z serca wam tego życzę, żeby ta prawda też była waszym doświadczeniem, żebyście Go spotkali żywego, żeby On dotknął przez to waszych serc, waszego życia, żebyście i wy, żebym też ja był żywy. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej.